Okej, idziemy na jedną z moich no, nawet lubianych instancji. Całkiem nawet lubię tę instancję. Jest całkiem okej. Jest to nic innego jak Stonecore. Stonecore była dosyć trudną instancją, zwłaszcza w późniejszych etapach tak naprawdę. O Jezu, tutaj co ten koleś tutaj robi? Co to za stuny, kurde, jakieś lecą. Teraz moja legendarka powinna normalnie tutaj działać. Teraz muszę zwracać uwagę właśnie na to. Na tą moją legendarkę. Mówię, Stonecore było całkiem trudne, jeżeli się przechodziło do późniejszych etapów tej instancji. Tam było parę wkurzających takich ten, ale ogólnie instancje na samym początku te kataklizmowe były tak przerąbane, ale były zajebiste, właśnie to trzeba było CC zrobić i tak dalej. Ludzie się strasznie spłakali po tym, jak we Wrath of Lich King były naprawdę bardzo łatwe te wszystkie instancje. I kurde, było trudno się odzwyczaić tak naprawdę od tego, że clearowało się tak naprawdę w paru DPS-ów wszystkie instancje. A teraz na heroiku ja muszę CC zrobić? O Jezu. Jezusie, się przemęczam, kurde. Ach, tak kurde, legendarka robi ten swój klip. A zdecydowanie więcej zadaje się obrażeń niż w kataklizmie. Choć sobie to jest tak dziwnie jakoś zeskalowane. Zaraz zobaczymy, jak to z Dipsem będzie wyglądać. Kurde, co ja zrobiłem? Kurde, gdzie są moje buffy? No i to jest właśnie to. Jak się buffów nie mam. Dobra. Je, po 20k. No nieźle. Instrukcja na latanie na 60. Tak, tak. Ja się cieszę, że w końcu będzie można Artifact Knowledge kupić za resursy, bo czekanie 2 dni na jeden to katorga. Ale to pamiętaj, że na twoich altach tylko, nie? O Jezu, co ja zrobiłem? Stałem w tym, kurde, jak... Ale stałem w pierdol. To jest Cataclysm style. Ale mogę resnąć się, to jest w ogóle coś dziwne. Ale dziwna sprawa. Omg, noob. Noob jak nic. A w sumie ten pasek nie musi być taki długi. O, tak mogę sobie zrobić po prostu. Granie Outlaw po tych wszystkich nerfach i buffach innych speków. No, trzymają mnie tak naprawdę moje Thunder Fury. <laughs> Wiem, że mógłbym lepiej sobie radzić tak naprawdę innymi spekami, ale ja lubię mojego Outlawa, okej? Outlaw będzie dobry, jak będzie się miało tego. Jak będzie się miało setówę. Setuwa będzie naprawdę dobra. Fajna bluza, dziękuję bardzo. Dziękuję, bardzo mi miło.
Ludzie popełniają jeden z największych błędów, będąc na tej instancji, czyli nie skaczą na tym gigancie. Ten gigant ma taką mechanikę, że on podnosi nogę i w którymś momencie robi takie tąpnięcie. I to tąpnięcie zadaje obrażenie, jeżeli nie podskoczycie. O, to jest to. I teraz trzeba, patrzcie, podskoczyć. Hop. Nie dostałem obrażeń. Wszyscy dostają obrażenia. Nikt tego w kataklizmie nie robił. Ja nie wiem, co to w ogóle było. To masakra było. I ludzie narzekali. I to umierali tutaj na tym wszystkim. I każdy, kurde, ten narzekał później. Oh my god, I took some damage. Healer omega. Heal. Przerąbana sprawa, wiem, bo miałem wtedy paladyna healera. I leczyłem to wszystko. Nikt, kurwa, na mojej instancji jak ja leczyłem zawsze, kurwa, każdy stał po prostu jak pachoł po prostu w ziemi i nic nie robił. Hop. No i bardzo ładnie ktoś zginął.
Wiesz, co mój kot zrobił?
Co?
Nie wiem kiedy, pieprzył się do mnie do pokoju, i chyba. Ja wiesz, wychodzę do coś tam robię i nagle słyszę taki bum, mówię, kurde, dziecku się coś stało, a mówię, nie wiem, co mogło się stać, nie?
No.
Wchodzę, a kot spierdala z pokoju.
No dziecko śpi czy nie?
No nie.
Nie śpi?
No na razie nie. No kot tam siedział, nie? I rozpierdzielał cały pokój.
To za frajer, idź go zbij ode mnie, bo ja nie wytrzymam.
No, żeby umarł.
O, chodź tu. No i jeszcze green screena tutaj, weź mi go, daj, daj mi go, daj mi go.
Tam mi softboxa prawie wywalił. Mi dzisiaj na streamie softboxa prawie wywalił i gryzł mnie.
Połamać ci żeberka? Połamać ci żeberka?
Nie rób mu tak, tak mu nie rób.
Połamać ci główkę tutaj? Frajerze? Popatrz się na mnie. Popatrz mi się prosto w oczy, no. Patrz w oczy śmierci. Ja cię kiedyś dorwę. I zrobić taką krzywdę nieładną. Teraz tutaj siedzisz grzecznie i tu siedzisz. Tu. Na frajer. No i co ty jeszcze tutaj ten? Ty nie masz tutaj prawa komfortu. Kocie, gnoju. Tylko ty tutaj siedzisz i ma być niewygodnie. Teraz powinna się chować tak naprawdę. Ale kto by się tym przejmował? Ciekawe, czy ten damage to jest physical, czy on jest magiczny. Czy ja mogę po prostu z Cloak of Shadow zrobić. Tutaj trzeba uważać na to. Crystal Storm. To jest magic damage. A, czyli mogę z Cloak of Shadows po prostu zdenyować. No nieźle. No nice. Finish him. Du-du.
Time Warp Badge oczywiście. Kotek, biedny kotek, będę ci to rozbił po głowie, tak tutaj, puci, puci, puci. Frajerze, daj mi przełożyć teraz nogę, masz tu siedzieć. Tylko mnie wkurza. Ile wpakowałeś w inne spece? Pewnie mało, znam ten ból. Znaczy, ja jestem przygotowany na tą ewentualność, ale chcę dać tutaj jeszcze szansę temu Outlawowi, aż nie zdobędę 400 bonus, bo 400 bonus naprawdę spoko. Jeszcze zobaczymy, jak te wszystkie zmiany będą wyglądać, no ale... No cóż, patrząc na DPS innych specjalizacji, to już teraz mógłbym robić naprawdę niesamowity DPS, ale kurde, co zrobisz, no. Nie mam gearu pod te statystyki tak naprawdę, co trzeba. Co jest bardziej dochodowe, mining czy herbalizm? Zdecydowanie herbalizm. To jest powód, dla którego ta instancja była przerąbana. Po prostu każdy pulował wszystko jak leci. Wszystko, po prostu. Wszystko, jak mówię wszystko, to mówię dosłownie wszystko. To było tak przerąbany po prostu room. To był jeden z najtrudniejszych w ogóle tych pomieszczeń, jakie było. O jak tutaj spulował teraz. O jacie, ale przyjemnie. Ale będzie przyjemnie, słuchajcie. Będzie debata, słuchajcie. No i ten mob, właśnie ten mob tutaj sprawia, że wszyscy pulowali, bo on raz, że się pulował, zadawał dużo obrażeń, to jeszcze wszystkich rozrzucał po całym pomieszczeniu, kurde. A jeszcze 2000. Przecież jak we Wrath of Lich King, to jest damage rodem z Wrath of the Lich King. O, tu jest jakiś mag, kurde, nawet go nie zauważyłem. Dobry panie magu. Dobra, tutaj ktoś CC-kowany. Boom. No, trzeba resnąć naszego tanka. Jestem ciekaw, co myślisz o tym, że mount klasowy Rogala będzie pasował tylko pod Subtlety. Pod Assassination też wydaje mi się, że pasuje bardzo. Jedyny tak naprawdę, pod którego nie pasuje, to Outlaw. <laughs> Jakby zrobili papugę, jakby kolory po prostu wystarczy zmienić, żeby wyglądał jak papuga i będzie spoko. Nawet jeżeli to miało być tak na chama, po prostu taka papuga po prostu pierdolnięta, to było to nawet spoko. Może czy Marta nie położyła dziecka spać, tylko po prostu wzięła ją i teraz na dół? Jezu. Ja się nie dziwię, że ona zasypia po 23. Wystarczy ją trochę wziąć na ręce, chwilę ponosić i ona zaśnie.
No nic, jak chce się zajmować dzieckiem, to proszę bardzo.
None may pass into the world's heart.
W sumie to dobrze dla niej, bo to oznacza, że tylko ja kombinuję, żeby ją jak najszybciej położyć spać.
Break yourselves upon my body.
Ground slam.
Feel the strength of the earth.
Uwaga, od Shattera trzeba się odsunąć.
The cycle is complete.
Bartok się nie odsunął i dostał w pierdziel. Omg, so much Cata. <laughs> Ej się.
Break yourselves upon my body. Feel the strength of the earth.
Dziwnie Outlaw się skaluje na tych instancjach. Shatter.
The cycle is complete.
Kurde, właśnie to. No nieźle. Gdzie on zginął w ogóle? Jak on tak mógł zginąć? Ground slam, trzeba się odsuwać po prostu.
Break yourselves upon my body. Feel the strength of the earth.
Rooted. Uff. Jej, dostałem maczugę. <laughs> Bezużyteczna, ale co tam. Będzie na transmog, ale to już chyba mam, to taka cebula po prostu. Masz bluzę z Jinx? Nie, to jest bluza z Blizzard Store po prostu. Ile patchy ma mieć Legion? 3, 4? Nie mam pojęcia. Na razie są zapowiedziane dwa kolejne, czyli 7.2 oraz 7.3. Czy będzie więcej? Nie mam pojęcia, ale content jest bardzo dobrze fejzowany, bo zobaczcie, że mamy 7.1, a jeszcze nie mamy tak naprawdę rajdu z 7.0, czyli Nighthold. Czyli content jest naprawdę dozowany na takiej zasadzie, że kolejne patche tak naprawdę będą się pojawiać dopiero, o panie, to one jeszcze trochę zajmie, zanim te patche się pojawią. Powiedzmy na przykład jak w styczniu wychodzi 7.1, no to kolejne parę powiedzmy miesięcy będzie rajdowane właśnie Nighthold. I powiedzmy ta część patcha powiedzmy zostanie wprowadzona parę miesięcy później, gdzieś tam powiedzmy gdzieś w okolicach lata, na przykład powiedzmy maj, czerwiec, może będą wprowadzone kolejne zmiany 7.2 bez powiedzmy rajdu, tylko powiedzmy instancji i te pierwsze rzeczy i dopiero później znowu wypuszczą rajd, więc jakby content jest bardzo dobrze dozowany, jest go dużo i jest bardzo dobrze dozowany, a nie tak, że masz jeden rajd, ledwo co zrobiłeś jednego rajda, a już masz tak naprawdę drugi rajd. Ledwo co skończyłeś tak naprawdę jeden rajd, a już masz drugi, nie?
Reborn in flames!
Czemu ci nie wyskoczyło powiadomienie, że nie streamujesz? No nie wiem, nie interesujesz się mną. <laughs> Dobra.
No, zabijemy ją przed tą fazą. Go, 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 przed fazą zabicie. Pół. Nie! O, kurde, no tyle życia.
Witness the power bestowed upon me by Deathwing.
No kurde, tyle zdrowia, no jaki fail.
Feel the fury of Earth!
Uwaga.
For my death, countless more will fall.
Dobra, zabite.
The burden is now yours to bear.
Dobra, mamy trochę tutaj tych Time Warp Badge'ów. No nieźle. Czemu tak mało ludu? To znaczy, czemu tak mało ludu? Nie rozumiem. Dobra, nice. Zapisujemy się na kolejny, lecimy. Zobaczymy, co tam nam zrobi. Potrzebujemy zrobić 5 tych instancji, więc... Mam nadzieję, że to nie będzie to samo. O, jeszcze lepsza instancja. <laughs> Grimba. Grimba Resident Sleeper. Czy po starterze wystarczy kupić Battle Chest, żeby grać? Tak, wystarczy tylko tyle. Grim Patol. Grim Patol. No nie szczymie. No nic. Zrobię przerwę w nagrywaniu, żebym miał więcej materiałów. Więcej pieniędzy.